Witam Państwa, nazywam się Tomasz Czypionka, jestem szefem kuchni restauracji Umami Sushi. Zapraszam serdecznie na pokaz kuchni molekularnej w hotelu Kubus w Skybarze na dwudziestym siódmym piętrze.
Kuchnia molekularna nie jest kuchnią, w którą sobie można pojeść, ale pozwala nam zmienić stan skupienia różnych podawanych potraw, czyli na przykład możemy sobie zrobić tak jak dzisiaj.
Kuchnia molekularna to najprościej ujmując wykorzystanie wiedzy naukowej na temat gotowania, której celem jest otrzymywanie czystych smaków nietypowymi sposobami i czasami w bardzo zaskakujących zestawieniach i formach.
Zrobimy sos vinaigrette do sałatki, ale sos będzie w postaci proszku, ponieważ użyjemy ciekłego azotu, który wszystko zamrozi na kamień.
Przygotuję dzisiaj dla Państwa kilka niecodziennych potraw, używając między innymi takich składników jak suchy lód czy ciekły azot.
Nie będziecie tego jeść, bo macie to tutaj wszystko w bufecie. Dodamy trochę wapna spożywczego, które jest w jogurtach stosowane. Tutaj mamy galaretkę twardą aloesową, bardzo ciekawy smak. Mięso oczywiście jest przygotowane. To jest idealny stopień rozklejenia się białka. Sól, gdzieś tam ocet balsamiczny. To będzie na koniec.
Drink Jack Daniels w postaci sorbetu. Zamrozimy sobie po prostu Jacka Danielsa z kolą technikami ciekłego azotu na sorbet. Czyli zmieni nam się postać drinka orzeźwiającego zimnego loda. Oczywiście ciekły azot też nam bardzo fajnie wyostrzy i wzbogaci ten smak. Sos vinaigrette w postaci piasku, czyli do ciekłego azotu wlejemy sobie oliwę z oliwek, świeżą bazylię i to podczas ubijania po doprawieniu wyjdzie nam postać piasku.
Polędwiczka wieprzowa gotowana w sześćdziesięciu dwóch stopniach w próżni z sosem grzybowym w postaci pianki. Oczywiście polędwiczkę wieprzową sobie wcześniej zamarynujemy, zapakujemy próżniową, ponieważ jest to technika sous vide, czyli gotowania w niskich temperaturach w próżni, co da nam kapitalny efekt smakowy. Zamrożona beza z musu czekoladowego z urządzenia takiego, które nazywa się syfon, ale to będzie syfon nie na tlenek węgla, tylko na podtlenek azotu. Ravioli brzoskwiniowe, czyli pękająca kulka musu brzoskwiniowego, którą zamykamy w powłoce podczas reakcji chemicznej wapna i alg morskich. Tworzy nam się struktura przypominająca żółtko jajka, ale to oczywiście będzie słodki mus brzoskwiniowy, który będzie miał skorupę, która się przebije i ładnie się sosik wyleje. Dziękuję Państwu serdecznie za udział w pokazie. Zapraszam na w w w kropka dieta umami kropka com kropka p l. Tam Państwo dowiedzą się więcej na temat działalności kulinarnej, którą prowadzę.